Dzisiaj będziemy sobie craftować domki. Tak więc ładuje się. Pamiętajcie o subiku, bo jak widzicie, to nagrywam to no dosyć późno, więc no nagrywam to dla was o tej godzinie, więc proszę, miło by mi było, jakbyście zostawili jednak tego subika lub też łapkę. Najpierw sobie zrobię taką mapę. Pyk, pyk. Brakuje mi jednej kłody. Dobra, jest pierwsza chata i zrespię tu. Dobra. I ona wygląda następująco. Tak, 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 tak. Wychodzimy oczywiście prawilnie. Ten, tak, tak. Kolejny. Ten. Jestem leniem. I kolejny domek. To jest taki malutki. Nawet można powiedzieć, że takie ala dwa domki. Nawet mają tutaj jakąś studzienkę. Mają takie coś. I to jeden. Idziemy do kolejnego. Kolejny. Podlatuję do góry i patrzymy. Aha, to jest taki malutki wulkan, ale taki domek. Kurde. Tutaj jest taki domek, po prostu to jest wieżyczka. I idziemy do tego Build Castle Tower. Teraz będzie jakiś blok lub wieżowiec. No, taki mały, mała wieża. Miał być tower i jest tower. Jakbyście chcieli wyrzucać stakami, jakby ktoś nie umiał, no to Ctrl Shift Q. Teraz piszemy Build Model House. Dobra. Ten domek jest taki sobie moim zdaniem. Widzicie, tak, taki jest. Ctrl Shift Q.
Ten, kto gra na Javie, niech zostawi suba. Ten, kto gra na Bedrocku, niech zostawi łapeczkę. O, to już mi się bardziej podoba. Taka faremka dwupiętrowa. Idziemy po kolejną, tym razem coś takiego i to jest kopalnia. Którą tutaj już się samemu ciągnie. Znaczy powinno się ciągnąć. No ale to jest taka po prostu zwykła kopalnia. Możecie zobaczyć. A w środku są jakieś rudy. Tam w środku są jakieś rudy. Tak więc wyrzucam stak tych jajeczek. Teraz bierzemy tego. Co to jest? Spełniło to mi się. O kurde. To jest modern house jakiś. Ctrl Shift Q wyrzucam. Już 9 domków za nami. I to ten jest mega ładny. Tutaj macie takie rzeczy. Mega ładny. Na sam koniec podam wam do modów, jak się nazywa. To, żebyście mogli sobie sami sprawdzić. Teraz raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć jajek nam jeszcze zostało. Bierzemy. O, tu jest coś z płotków. Dosyć dziwne. Wood house. Pierwszy dom drewniany chyba. Tak. Z tego co zrozumiałem. Takie coś. Teraz tutaj bierzemy taki. No, ten jest troszkę ładniejszy. Lecz tu jest po prostu sama zwierzę. Wieża. Pójdziemy gdzieś, gdzie będzie więcej miejsca. Dobra. Tutaj na czacie wyskakuje, co, jak się nazywa. Tutaj macie podane. Tutaj mamy taki domek. No i ten jest ładny. Niektóre są ładne, a niektóre są takie, że mogą być. No, są gusta i guściki mi się nie podobają. Środek taki troszkę ciasny. Tak samo podobnie z dołem.
I masz to. XD. Beka trochę. Wychodzisz sobie z chaty i masz od razu wulkan. I teraz taki ładny domeczek w skale sobie wybrałem. I teraz camping smile, coś tego typu. Buduję to, coś tak się nazywało, no i zwykły kemping. Taki ala kemping. No to co? Ten film można zakończyć tak, że pójdziemy spać. I co? To koniec. Tak więc do widzenia. Zostawcie suba.